Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Bliźniąt w czytaniu na maj 2020. Kochani, dzisiaj miłość, praca, finanse w jednym dużym rozkładzie. Nie będę tutaj robiła żadnych podziałów dla osób, które są w związkach małżeńskich, partnerskich, dla wszystkich. Zobaczymy w jednym dużym, ogólnym rozkładzie, co dla każdego z Was. Ja zabierając się za tasowanie kart, przypominam Wam, kochani, iż są to czytania ogólne, tak? No i nie ma w związku z tym takiej możliwości, aby takie czytanie korespondowało z każdym z Was. Natomiast jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką potrzebę i chce przyjrzeć się swojej sytuacji, chce porozmawiać na temat swojego problemu, tak? To ja zapraszam oczywiście do siebie na sesje indywidualne, kontakt ze mną poprzez Messenger. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska. Jak wiecie, ja zawsze w miarę możliwości i w miarę szybko staram się odpowiadać na Państwa zgłoszenia. Przypominam Wam, kochani, jak co miesiąc zresztą, iż te energie w tarocie są dualne, tak? Pamiętajcie o tym, iż możecie sobie wymieniać tą energię męską na żeńską, żeńską na męską, tak? Jeśli robię rozkład i odczytuję to tak, jak gdybym robiła na przykład to dla mężczyzny, a jesteś kobietą, tak? I słuchasz tego czytania, koresponduje ta sytuacja z Tobą, jak najbardziej sobie proszę, kochani, wymieniajcie sobie tutaj tę energię, tak? Bliźnięta, maj 2020. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku bliźniąt. Dla Waszego najwyższego dobra. Miłość, miłość, maj 2020, Bliźnięta. Jeszcze chwileczkę, kochani. I już patrzymy, co tutaj dla Was. Król mieczy z przełożenia, królowa pentakli. Oho. No dobrze, zobaczmy, jak to się pokaże tutaj w rozkładzie. Za mało informacji. Co dla niektórych osób spod znaku bliźniąt, kobieta, tak, kobieta, pokazuje się Wasza energetyka jako osoba bardzo emocjonalna, ciepła, dobra żona, dobra matka i ktoś jednocześnie, kto czeka na uczucia, tak? Pustka emocjonalna w Waszym życiu, mimo iż jesteś w związku z mężczyzną, a tak, jesteś tutaj czyjąś żoną, no facet jak dziecko, z kimś takim masz do czynienia, tak? Mężczyzna który od wielu, wielu lat tworzy, czy długiego w każdym bądź razie czasu, bo mówimy tutaj o długim jakimś, o związku z długim pożyciem, z długim stażem, tworzy w Twojej głowie iluzję, ale Ty te iluzje w swojej głowie również dajesz sobie tworzyć, tak? Ty czekasz na to, aż ten człowiek się zmieni, aż ten człowiek dorośnie, aż ten człowiek, za każdym razem dajesz mu jak gdyby nowe szanse, tak? Natomiast tutaj nic się nie zmienia, tak? Ten człowiek jest niedojrzały emocjonalnie, a facet jak dziecko, ma tutaj taką postawę roszczeniową w stosunku do całego świata, jest wesoły, jest rozrywkowy. No to jest mężczyzna, który ewidentnie nie dorósł do roli, którą przyszło mu tutaj pełnić w życiu. Maj będzie takim czasem, gdzie Ty będziesz tutaj zastanawiała się nad odejściem z tego związku, nad odejściem z tej relacji, pójściem w nową drogę. No i pokazuje się tutaj również zastanawianie z Twojej strony nad rozwodem z orzeczeniem o winie. Któryś ze znaków miał bardzo, bardzo, bardzo podobną tutaj, bardzo, bardzo podobną sytuację, ponieważ no, te wydarzenia, które gdzieś tutaj przyszły czy przyjdą na początku maja, ewidentnie utwierdzą Ciebie w przekonaniu, że to jest po prostu dosyć, tak? That's it. Ja już więcej po prostu nie chcę tego dźwigać, tak? Chcę być wolna, chcę być szczęśliwa, bo ten związek, bo ta relacja, którą ma od bardzo, bardzo długiego czasu, powoduje, że ja po prostu czuję się w tej relacji, w tym związku sama, samotna, tak? Tutaj są jakieś zdrady, tutaj są liczne romanse, jakieś Twojego partnera, Twojego męża, za każdym razem wybaczanie, za każdym razem kalanie się z jego strony i za chwilę ta sytuacja po prostu pokazuje się tutaj ponownie, tak? Także takie decyzje, co dla niektórych kobiet spod znaku bliźniąt na maj 2020. Zobaczymy, co tutaj dalej. Co dla niektórych pań, kochane moje, powiększenie rodziny, możliwa tutaj ciąża, tak, w maju, ale to mówimy tutaj chyba o narodzinach drugiego dziecka lub kolejnego, a natomiast niezaprzeczalnie jest to, kochani, no takie spełnienie marzeń, tak, czyli ewidentnie Wy tutaj czekaliście od dłuższego czasu, czy staraliście się w swoim związku, w swojej relacji, aż ta ciąża, aż to dzieciątko w waszym życiu się pojawi. Aż trzy karty, które mówią tutaj, kochani, o ciąży, także gratuluję i tym bardziej, że pokazuje się tutaj dla Was to jako takie spełnione marzenia, bo właśnie o dwójce dzieci, tak jest tutaj dokładnie pokazane, tak, że o dwójce dzieci a Wy tutaj marzyliście w każdym bądź razie o powiększeniu Waszej rodziny i tutaj w maju to się uda, bardzo fajnie. Co tu dalej się pokazuje?
Jeśli jesteś singielką i przy tobie od jakiegoś czasu, tak, powiedzmy tak, że ktoś, jest tutaj jakiś mężczyzna, który ewidentnie zawraca tobie głowę, tak, jesteś singielką, nie jesteś z tym mężczyzną w jakiejś oficjalnej relacji, natomiast ten mężczyzna jak gdyby, mówiąc kolokwialnie, biega za tobą, tak? I ty gdzieś tutaj intuicyjnie czujesz, że coś tutaj nie gra, tak? On o ciebie zabiega, a ty czujesz gdzieś tutaj podświadomie, tak, że to nie jest to. Natomiast ty bardzo dobrze czujesz, jesteś pokazana w karcie Królowej Buław, czyli jednocześnie tak tutaj u twoich nóg siedzi kot, tak, także niewątpliwie masz taką bardzo silną intuicję. A to jest często karta, która przedstawia dosłownie czarownicę, tak, czyli kobietę, która no naprawdę to czucie, tak, ta intuicja raczej nigdy jej nie myli i bardzo dobrze, tak, bo rzeczy, które są niepokazane, których ten mężczyzna nie pokazuje, które są przed tobą ukrywane, tutaj właśnie w maju wyjdą na wierzch, tak, wyjdą na jaw i ty jak najbardziej tutaj będziesz miała potwierdzenie tego, a dlaczego, tak, tego mężczyznę odrzucałaś. Uwodziciel, romantyk zakochany w samym romansowaniu, ktoś, kto ewidentnie udaje, tak, że to miłość, udaje, że jest w tobie, że jest w tobie zakochany. Teraz tak, nie martw się, tak, nie martw się, zakończ tą relację, zakończ ten związek, tak jak powiedziałam, słuchaj swojej intuicji, ponieważ do Twojego życia idą zmiany, tak? Jeśli jesteś singielką lub też jeśli jesteś singlem, tak? Pamiętajcie o wymianie tych energii, to ten mężczyzna, tak? Ten mężczyzna jest też jednocześnie pewnego rodzaju zamknięciem cyklu w Twoim życiu, tak? I będą przychodziły od tej pory do Twojego życia zupełnie, zupełnie nowe rzeczy. To jest koniec, tak? To jest koniec takiego czekania, to jest koniec w jakimś sensie Twojej samotności, to jest koniec Twoich poszukiwań. A po zakończeniu historii z tym mężczyzną, tak? Tak jak powiedziałam, tym, który był pokazany tutaj w karcie Rycerza Pucharów, nadchodzi do Ciebie Twój partner przeznaczeniowy, ten właściwy, ten, z którym będziesz budowała związek, ten, z którym będziesz budowała relacje. Myślę, że to jest mężczyzna starszy od Ciebie, bardzo dobry partner, partner z bardzo dobrymi intencjami, tak? Mężczyzna, który jest przedstawiony w karcie cesarza, a więc energia mężczyzny dojrzałego, bardzo zasadniczy, bardzo konkretny, mężczyzna, który ma już swoje jakieś osiągnięcia, dorobek w życiu i tak dalej, bardzo pewien siebie, nikt mu nie musi mówić, tak, co on ma robić, bo on naprawdę ma swoją wiedzę, ma swoją przestrzeń jak gdyby życiową we wszystkich jego sferach ogarniętą. Ktoś, kto ma bardzo dużą wiedzę, bardzo mądry obserwator, bardzo dobry obserwator, szczery. Jeśli jest szefem czegoś, jakiejś firmy, to jest zawsze ktoś bardzo mądry, bardzo mądry i bardzo doświadczony. Taki mężczyzna przychodzi do Twojego życia, jest to Twój partner przeznaczeniowy i z kimś takim będziesz tutaj budowała bardzo solidną, bardzo solidną relację, tak? To jest zwycięstwo, zwycięstwo dla Ciebie. Teraz tak, jeśli chodzi tutaj o finanse, kochani, pokazuje się tutaj równowaga w dawaniu i braniu, tak? Co dla niektórych z Was być może nowa praca, być może nowe miejsce pracy, cała sytuacja ekonomiczna, która jest tutaj, która towarzyszy nam, tak? W związku z tą pandemią, w związku z tymi wszystkimi sytuacjami, jest bardzo trudna. Natomiast u Was pokazuje się, co dla niektórych z Was zupełnie nowy początek, tak? Zupełnie nowy początek, nowe miejsce pracy i miejsce pracy, gdzie Wasze finanse nabiorą równowagi, tak? Równowaga w finansach dzięki nowemu miejscu pracy, dziesiątka pucharów, tak? Spełnione marzenia, czyli coś, o czym Wy marzyliście, mimo tego trudnego okresu czasu, co dla niektórych z Was coś takiego tutaj, kochani, się pojawia. Co tutaj jest dalej, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse? Konflikt w miejscu pracy, który dotyczy jakichś firm rodzinnych, tak? Firm rodzinnych. Jeśli na przykład, nie wiem, odziedziczyłeś czy odziedziczyłaś jakąś firmę na przykład po rodzicach, po dziadkach, albo prowadzisz jakąś firmę z dziedziczenia na przykład ze swoim rodzeństwem, rodziną, kimś takim, tak? To pokazuje się tutaj naprawdę bardzo, bardzo, bardzo poważny konflikt, tak? Konflikt, który dotyczy finansów i to konflikt, który naprawdę może tutaj, tak, pod wpływem emocji, nerwów i takich po prostu no, nieprzemyślanych słów doprowadzić do zakończenia tej sprawy w sądzie, tak? Także naprawdę tutaj jest takie ostrzeżenie dla Was, aby uważać na to, co się mówi i raczej starać się pokojowo i spokojnie rozwiązywać konflikty właśnie w takiej firmie rodzinnej, bo nie będzie to ani z korzyścią dla Twojego portfela, kochany bliźniaku, ani dla firmy, którą zbudowały pokolenia ludzi, które na to pracowały. Żadnych działań siłowych. Tak się tutaj, kochani, dla Was to pokazuje.
Ja Wam pięknie dziękuję. Patrzę, co tutaj jeszcze, ale to chyba na tyle by było z najważniejszych tutaj informacji dla Was. Pięknie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę sobie, życzę Wam, życzę nam dużo spokoju wewnętrznego przede wszystkim, dużo spokoju, ponieważ ta cała sytuacja, która jest wokół nas, nie sprzyja niestety temu, abyśmy mogli tutaj korzystać z pełni życia, cieszyć się pełnią życia. Natomiast cieszmy się, że jesteśmy zdrowi, cieszmy się, że otoczeni jesteśmy rodziną, przyjaciółmi, ludźmi, którzy nas kochają. Szanujmy się wzajemnie, dbajmy o siebie i przede wszystkim dbajcie, dbajcie, kochani, o swoje zdrówko. Dziękuję Wam pięknie, życzę Wam pięknych energii majowych, dużo słońca, dużo radości pomimo wszystko i do zobaczenia, kochani, w czerwcu. Pozdrawiam Was serdecznie.